Agnieszka Włodarczyk także wypowiedziała się na temat, no właśnie, trochę kompleksów, a trochę starzenia się, procesu starzenia się i e, powiedziała wprost, szczerze, że ona nie czuje się ze sobą teraz dobrze wizualnie, że też z tego względu trochę mniej była niedawno aktywna w swoich social mediach, że tak naprawdę kiedyś nagrywała z samego rana jakieś, jakieś rzeczy, jakieś filmy na Instagram. Teraz już tak mówi, że zażartowała nawet, że odkształca się dopiero po, po czternastej, po spaniu. Ale to trochę pół żartem, ale było też pół serio i powiedziała, że mm, to nie jest okej według niej, to nie jest dobre, że starsza kobieta to tak naprawdę właściwie kobieta w pewnym wieku nie powinna się pokazywać, nie powinna wychodzić, bo tu ma zmarszczkę, tu tam jej coś wisi i że to nie jest w porządku. My nawet miałyśmy w redakcji taką dyskusję, że mężczyźni nie mają takiej presji. Najczęściej do mężczyzn nie kieruje się takich nawet hejterskich komentarzy dotyczących wyglądu.
No chyba żartujesz. No oczywiście, że się kieruje.
Czyli myślisz, że to jest podobna waga?
Tak, tylko mężczyźnie nie wypada na ten temat w ogóle rozmawiać i nie wypada y, mieć jakiegoś żalu o to. No więc to ja uważam, że to tak nie można o tym czynić.
Ale ciebie to też dotyczyło?
No wczoraj pan mi powiedział, ale pan przytył. <laughs> I w ogóle tak.
To miło.
To bardzo miło.
Moim zdaniem schudłeś akurat, ale to już jest zupełnie inna rzecz. Ja myślę, że Agnieszka wygląda pięknie, niezależnie od
Ja też tak uważam.
Absolutnie.
wieku i e, nie powinna mieć żadnych kompleksów. Poza tym, ile Agnieszka ma lat?
Y, ja wiem dokładnie, czterdzieści siedem.
Tak? Naprawdę?
Tak.
No to nie wygląda. Więc powinna się pokazywać od rana do wieczora i w ogóle się tym nie przejmować. A w ogóle przestańmy się przejmować tym, co mówią inni. Popatrzmy w lustro i polubmy się, jak mówi Dorota Szelągowska.
Dokładnie.
I myślę, że niezależnie od płci, czy to dotyczy mężczyzn, czy kobiet, tej presji absolutnie nie powinno być. Ale przechodzimy teraz do zupełnie innego tematu. Marek Perepeczko odszedł od nas dwadzieścia lat temu i jego um, urna z, z jego prochami w tej chwili znajduje się na warszawskich Powązkach, natomiast będzie przeniesiona do Częstochowy. Co to się wiąże oczywiście z ponownymi uroczystościami pogrzebowymi.
Marek był dyrektorem teatru w Częstochowie, był bardzo związany z tym miastem i z teatrem, kochany przez mieszkańców Częstochowy, więc czy to dlatego zostanie tam przeniesiony?
Imienia Adama Mickiewicza, tak jest. Tak. Jest tam jego ławeczka, jest tam jego ulica, jest tam jego mural. Powstały kolejno w dwa tysiące czternastym, osiemnastym i dziewiętnastym roku, więc e, od dziewięćdziesiątego siódmego roku tam właśnie był, przez sześć lat był dyrektorem teatru, o którym wspomniałaś i e, mam wrażenie, że tam było jego miejsce i mieszkańcy bardzo również chcieli, żeby on tam spoczywał. Więc taka też decyzja, decyzja pani Perepeczko, także tutaj również rodzina miała oczywiście zdanie i, i główną decyzyjność w tym temacie, ale na pewno mieszkańcy dołożyli swoją cegiełkę do tej decyzji.
To ja, jeśli pozwolisz, polecę Państwu najnowszą biografię Marka Perepeczko, która w tej chwili jest w księgarniach. Jeśli Państwo kochają Janosika, chcą poznać jego historię, jak naprawdę był wyjątkowym chłopakiem e, o wspaniałej postawie, wyglądzie, wzroście, który trafił do Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie. Jak zdobył tę rolę, jak wyglądało jego życie, dlaczego końcówka jego życia była smutna i samotna, to bardzo Państwu polecam tę książkę, bo myślę, że wiele osób kocha Janosika.
I co więcej, te początki były zaskakujące, prawda? W ogóle by się tak nie, nie zakończyło.
Zaskakujące. Nie potoczyło.
To prawda, to jest, to jest bardzo ciekawe.
Ale ja bym chciał zauważyć, że wielu widzów go pamięta też świetnie z trzynastego posterunku. Gdzie zupełnie w innej posta- inną postacią był, zupełnie inaczej grał.
Oczywiście, bo był znakomitym. Znakomity. A w, a w trylogii u Hoffmana przecież to była postać kultowa i oglądaliśmy go nie tylko ze względu na jego w, wspaniałą fizyczną postawę.
No,
Wspaniały aktor. Szkoda.
Diane Keaton również podziwialiśmy. Ona odeszła niedawno, natomiast tutaj porozmawiamy z uśmiechem na jej temat, ponieważ ona właśnie taka była, uśmiechnięta, trochę ekscentryczna i tutaj widzimy pozytywna bardzo i tutaj
pozytywna bardzo, nie?
Ostatnie nagranie.
widzimy film, w którym śpiewa do swojego Golden Retrievera imieniem Reggie, ponieważ napisała zresztą tutaj, że trzeba swoim zwierzętom śpiewać, nie zapominajcie o tym. Ona bardzo tego psa kochała. No i takie nagłówki pojawiły się w prasie, przepisała psu pięć milionów dolarów. Niektórzy się złapali za głowę, jej majątek to sto milionów dolarów, więc pięć procent przepisała dla psa. Dlaczego? Ponieważ, jak stwierdził przyjaciel rodziny, chciała, aby Reggie żyła z taką samą godnością i humorem jak ona sama. To bardzo w stylu Diane, ekscentryczne, życzliwe i pełne miłości. To piękne.
Stoki z, steki z argentyńskiej wołowiny do końca życia, nie?
Wiesz co, Maćku, ale tak, oczywiście te pieniądze będą przeznaczone na opiekę, na dom, na, dla opiekuna, który, który będzie sprawował tę opiekę nad psem, ale, ale nie tylko, ponieważ te pieniądze również będą przeznaczane na regularne donacje na, na instytucje charytatywne, które wspierała Diane, oczywiście te, które opiekują się zwierzętami.
Ciekawe, że przeznaczyła majątek zarówno dla swoich adoptowanych dzieci, jak i na cele charytatywne, ale także na ten cel.
Tak jest.
Po swojemu to zrobiła, jak zwykle.
Była wspaniałą kobietą, poza kunsztem e, artystycznym, który nam dawała, to również była po prostu w środku taką wspaniałą kobietą. No a na sam koniec chciałam zapytać, Maćku, czy ty wiesz, kto jutro prowadzi program?
Dorota Wellman.
A wiesz z kim?
Ech, powiedziałbym, że z Marcinem Prokopem, ale jak patrzę na twarz tego to przystojniaka, to wiem, że to będzie prawdziwy wampir.
Uwaga, uwaga! Tadam! Wygrzebałam wam to zdjęcie.
<laughs> Piękne. Będziemy rzeczywiście prowadzić jutro program z wampirem.
Jezu, Dorotko, to ty.
To, to Zymła, patrz.
Semła młoda. Jakoś ja się nie przejmuję tym, co mi obwisło. E, drodzy Państwo, Wampir, czyli Wojtek Jagielski się jutro pojawi. E, będzie współprowadził program, a właściwie prowadził, bo to będzie jego wydanie. Bardzo się cieszymy, że Wojtek będzie z nami.
Ale z tobą.
Tak, ja jestem do pomocy wampirowi,
Ja, ja mam wrażenie, że ty tutaj szastasz tymi facetami na lewo i prawo w tym programie.
bo ja jestem wyuzdana.
No, to wiemy, z tego jesteś znana.
Oczywiście.
O, jak się zrymowało.
Ale tak naprawdę to serdecznie Państwa zapraszam na to wydanie, na spotkanie z Wojtkiem Jagielskim. Obecnie terapeutą i seksuologiem, a przypomnę Państwu, że Wojtek z wykształcenia jest lekarzem, więc teraz ma zupełnie inny zawód i tam się spełnia. A jutro pojawi się w studio.
Zgłaszam się będę przed telewizorem od samego rana.
Myślałem, że na, tera- na terapię się zgłaszasz, no bo tak, no bo nie, no bo że Wojtek, no bo to tak zabrzmiało, Wojtek, ty, ty reklamujesz Wojtka, a <laughs> ty Małgosia.
Dziękujemy Ci bardzo. Maciuś, Maciuś, ty dzisiaj sobie grabisz u różnych
Maćku, tę, te, tę telewizyjną terapię.
Ja
Tę
osób od
wiem, wiem.
telewizyjną poprawę humoru z samego rana.
samego rana.
Na tę terapię mogę się zgłosić.
Wszystkich zapraszamy.
I teraz chciałam, chciałam wam pokazać kadr z planu serialu megaprodukcji H B O Max. Tu Jan Holubek, który jest twórcą tego serialu sześcioodcinkowego. Nazywa się Wśród nocnej ciszy, ta produkcja, i dotyczy zbrodni połanieckiej. No takiej chyba najgłośniejszej i najbardziej kontrowersyjnej zbrodni w historii e, kryminalistyki e, polskiej. E, Ja muszę przyznać, że czekam z niecierpliwością, bo to jest niesamowita historia. E, Może nie będę wielu rzeczy zdradzać, natomiast historia jest na faktach i, no i to była zbrodnia, która była trochę zmową milczenia, taką, no czymś niesamowitym, pokazującą, jak kiedyś funkcjonowały społeczności.
Polecamy Państwu wszystko, co robi Janek Holubek.
Ale podoba, podoba mi się, że, że będzie na pewno bardzo zadbane będą te wszystkie szczegóły dotyczące P R L-u.
Epoki. Tak.
O.
Drodzy Państwo, Heweliusz w reżyserii Jana Holubka miał owację na stojąco. Za chwilę ukaże się jego biografia. Polecamy Państwu, bo opowiada o swoim życiu, jak trafił do filmu. Oczywiście także opowiada o rodzicach, o, o rodzinie. Robi ogromną karierę. Jego filmy oglądane są na całym świecie, choćby Wielka Woda. Więc cieszymy się, że tak potoczyły się jego losy i że mamy tak wspaniałych reżyserów jak Janek. Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.